Dzień dobry Państwu, Michał Kowalski, Portal Oświatowy. Drodzy Państwo, w naszym kolejnym odcinku opowiem o przydziale godzin ponadwymiarowych. Mamy ciągle pierwsze dni roku szkolnego, godziny ponadwymiarowe są rozdysponowywane, zatem wyjaśnię, w jaki sposób się to robi i od czego zależy przydział godzin ponadwymiarowych, a także jakie ograniczenia w tym zakresie obowiązują. Tym bardziej, że mamy w tym roku szkolnym pewne dość istotne zmiany prawne. Najpierw definicja. Czym jest godzina ponadwymiarowa? Znajdziemy tę definicję w artykule 35 ust. 2 Karty Nauczyciela. Otóż jest to przydzielona nauczycielowi godzina zajęć dydaktycznych, wychowawczych lub opiekuńczych powyżej tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć tychże dydaktycznych, wychowawczych lub opiekuńczych. Z definicji tej wynika, że godziną ponadwymiarową jest coś, co przekracza pełny wymiar zajęć. I co to konkretnie jest? Zajęcia. Zajęcia, które przekraczają pełny ich wymiar, więc inne obowiązki nie polegające na prowadzeniu zajęć nie są godzinami ponadwymiarowymi. Choćby nie są godzinami ponadwymiarowymi takie czynności jak aktywność na Radzie Pedagogicznej, to jest dość oczywista kwestia, podałem jedynie ewidentny przykład. Z tej definicji płynie także wniosek, że przydział nauczycielowi większej liczby godzin zajęć w związku z niepełnym etatem nie jest przydziałem godzin ponadwymiarowych. Dopiero powyżej pełnego wymiaru zajęć mamy do czynienia z ponadwymiarówkami. Jeżeli chodzi o wcześniejszy etap, mamy do czynienia ze zwiększeniem wymiaru zajęć, który następuje najczęściej, na które następuje najczęściej w drodze porozumienia stron albo teoretycznie nawet wypowiedzenia zmieniającego w przypadku umów o pracę nauczycieli. Najczęściej jednak zwiększenie wymiaru zajęć w drodze porozumienia stron następuje i nie polega na przydziale godzin ponadwymiarowych. Wiemy już, czym są godziny ponadwymiarowe. Teraz przeanalizujemy, w jakich przypadkach się te godziny przydziela. No i tu mamy właśnie wspomnianą istotną zmianę w przepisach Karty Nauczyciela obowiązującą od 1 września. Zmiana ta, można powiedzieć, ma charakter precyzujący, dlatego że dotychczasowe ograniczenia w przydziale godzin ponadwymiarowych były bardzo często w szkołach ignorowane. Do 31 sierpnia 2025 roku można było przydzielać godziny ponadwymiarowe tylko w przypadkach podyktowanych koniecznością realizacji programów nauczania, co ograniczało przydział godzin ponadwymiarowych do szkół i do stanowisk, w ramach których realizowało się przedmioty. Teraz zaś przydział godzin ponadwymiarowych jest możliwy w szczególnych przypadkach wynikających z potrzeb szkoły, no i odpowiednio też placówki oświatowej, w tym przedszkola. Jaki płynie z tego wniosek? Użyto tutaj klauzuli generalnej, pojęcia nieostrego, dzięki czemu wyposażono dyrektora w zakres uznania, w jakich przypadkach przydziela się godziny ponadwymiarowe, w przypadkach szczególnych, podyktowanych potrzebami szkoły. Jest to tak ogólne sformułowanie, że właściwie nie ogranicza ono przydziału godzin ponadwymiarowych. No jest czymś oczywistym, że godziny ponadwymiarowe nie powinny być regułą i powinny być raczej stosowane w razie konieczności, ale nie jest już wskazane, z czego ta konieczność wynika. Do tej pory wynikała z programów nauczania, była powiązana z programami nauczania, teraz już nie jest. Zatem wniosek jest taki, że można przydzielać godziny ponadwymiarowe już nie tylko w szkole, ale również w przedszkolu czy w placówkach oświatowych. Po drugie, można przydzielać godziny ponadwymiarowe nie tylko nauczycielom realizującym przedmioty. Godziny ponadwymiarowe może dostać specjalista, taki jak pedagog, pedagog specjalny, psycholog, logopeda, terapeuta pedagogiczny, no i też od niedawna oczywiście doradca zawodowy, wychowawca świetlicy, wychowawca internatu czy nauczyciel bibliotekarz. I te godziny ponadwymiarowe mogą być przydzielone na tych stanowiskach, czyli może być tak, że wychowawca świetlicy dostanie godziny ponadwymiarowe wychowawstwa na świetlicy. Tak, to jest już dopuszczalne. Z drugiej strony nie jest też tak, że przydział godzin ponadwymiarowych jest nieograniczony. Tych ograniczeń jest wiele. Najpierw zaczniemy od kwestii zgody nauczyciela. Zasadniczo przydział godzin ponadwymiarowych następuje w drodze polecenia służbowego. Nauczyciele dostają informacje w różnych formach o tym, że będą realizowali godziny ponadwymiarowe w jakimś tam okresie roku szkolnego czy przez cały rok szkolny. No, godzin ponadwymiarowych nie przydziela się na stałe, bo byłoby to zaprzeczeniem ich istoty. Są jednak przypadki, gdy przydział godzin ponadwymiarowych wymaga zgody nauczyciela. Takim przypadkiem jest przydzielenie tych godzin w ramach innego stanowiska pracy. To bowiem stanowi przeniesienie służbowe. W przypadku nauczyciela zatrudnionego na podstawie mianowania zgoda jest potrzebna z uwagi właśnie na procedurę przeniesienia służbowego wyartykułowaną w artykule 18 Karty Nauczyciela. Jeżeli chodzi o umowę o pracę, należy uznać, że przydział godzin ponadwymiarowych na innym stanowisku pracy niż dotychczas jest zmianą warunków pracy, która wymaga porozumienia stron albo wspomnianego przeze mnie wcześniej wypowiedzenia zmieniającego. To w przypadku umów o pracę. We wszystkich tych przypadkach przydzielenie innego stanowiska pracy wiąże się z koniecznością uzyskania zgody nauczyciela. Więc tu chodzi o to, że zgoda jest udzielana nie tyle na przydział godzin ponadwymiarowych, tylko na przydział innego stanowiska pracy. Wychodzimy od pierwszego ograniczenia. Teraz będę omawiał kolejne ograniczenia. Niektóre będą związane ze zgodą nauczyciela, inne nie. Kolejne ograniczenia dotyczą kobiety w ciąży i osoby wychowującej dziecko w wieku do lat 4. No i tu właśnie wracamy do zgody. Bez zgody takich osób przydział godzin ponadwymiarowych nie jest dopuszczalny. Kiedyś obowiązywało podobne ograniczenie dotyczące nauczyciela odbywającego staż, wówczas na stopień kontraktowego. Zdecydowano się, by nie kontynuować takiego rozwiązania w zakresie przygotowania do zawodu w nowym awansie zawodowym, więc nauczycielowi, który realizuje przygotowanie do zawodu, Można przydzielać godziny ponadwymiarowe bez jego zgody. Istnieją też przypadki, w których godzin ponadwymiarowych nie wolno przydzielać niezależnie od zgody nauczyciela. Dotyczy to nauczycieli, którzy mają zwiększony wymiar zajęć w trybie artykułu 42 ust. 4a Karty Nauczyciela. To jest rzadki przypadek, więc nie będziemy go omawiać, ale też dotyczy to nauczycieli, którzy mają zniżkę pensum z tytułu niepełnosprawności, z tytułu dostarczenia pracodawcy orzeczenia o umiarkowanym lub znacznym stopniu niepełnosprawności. Taka osoba ma obniżone normy czasu pracy, konsekwentnie obniżony wymiar zajęć, a co za tym idzie? Ma bezwzględny zakaz pracy w godzinach ponadwymiarowych. Istnieje jednak pewien wyjątek. Chociaż ciężko to nazwać wyjątkiem. Tak naprawdę dlatego, że osoba, która dostarczyła orzeczenie o niepełnosprawności, może pracować w godzinach ponadwymiarowych, gdy zrezygnuje ze zniżek pensum. A zrezygnować ze zniżek może tylko wtedy, gdy dostarczy orzeczenie lekarza medycyny pracy, ewentualnie innego lekarza, zawierające, czy właściwie zaświadczenie, nie tyle orzeczenie, zawierające zgodę na rezygnację z tych zniżek. W takim przypadku niepełnosprawny nauczyciel może pracować w godzinach ponadwymiarowych. Kolejne ograniczenie dotyczące kadry kierowniczej. Zasadniczo obowiązuje zakaz pracy w godzinach ponadwymiarowych przez nauczycieli, czy po stronie nauczycieli, mających z tytułu pełnienia funkcji kierowniczej obniżony wymiar zajęć albo całkowite zwolnienie z obowiązku prowadzenia zajęć. Taki nauczyciel nie może pracować w godzinach ponadwymiarowych, ale od tego są dość szerokie wyjątki. Godziny ponadwymiarowe mogą być bowiem przydzielone nauczycielowi pełniącemu funkcję kierowniczą, jeżeli jest to konieczne do realizacji ramowego planu nauczania w jednym oddziale, a za zgodą organu prowadzącego, gdy jest to konieczne do realizacji ramowego planu nauczania w więcej niż jednym oddziale. Tylko tutaj tak naprawdę, jeżeli mówimy o dyrektorach szkoły, to przydział godzin ponadwymiarowych tak czy inaczej leży w gestii organu prowadzącego. Przydział ponadwymiarówek dyrektorowi szkoły. Pamiętajmy też, że nauczyciele mający zniżkę pensum na innej podstawie niż w związku z niepełnosprawnością albo w związku z pełnieniem funkcji kierowniczej mają bezwzględny zakaz pracy w godzinach ponadwymiarowych. I tutaj przykład z życia szkoły. Czy taką zniżką pensum jest popularna zniżka związkowa? No właśnie nie. Zniżka związkowa nie jest zniżką pensum. Zniżka związkowa dla osób, które są osobami funkcyjnymi i pracują w związku z tym przy związkach zawodowych, znaczy pracują właściwie, wykonują czynności na rzecz związków zawodowych, to jest zwolnienie z obowiązku prowadzenia zajęć, w związku z którym zakazu pracy w godzinach ponadwymiarowych nie ma. I jeszcze jedna kwestia. Limity Dotyczące liczby godzin ponadwymiarowych, bo tego jeszcze nie omówiliśmy, a to kolejne ograniczenia. Na co musimy zwrócić uwagę? Przede wszystkim na 40-godzinny czas pracy. Wiem, to jest dość kontrowersyjne sformułowanie. Można spotkać się ze stanowiskami ekspertów, wedle których godziny ponadwymiarowe mogą być przydzielone powyżej 40-godzinnego tygodniowego czasu pracy. Tylko, drodzy Państwo, zwróćmy uwagę na to, że przepis mówi o zakazie przekraczania 40-godzinnego czasu pracy. Wydaje się, że jest to zakaz bezwzględny. Zapewnienie możliwości przekraczania tego 40-godzinnego tygodniowego czasu pracy poprzez przydział godzin ponadwymiarowych według mnie byłoby zaprzeczeniem sensu tego rozwiązania. Ale to jest tylko jedno ograniczenie, nie dość oczywiste. Są ograniczenia ewidentne. Otóż nauczycielowi nie wolno przydzielić godzin ponadwymiarowych w wymiarze przekraczającym 1/4 jego tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć, czyli jego pensum. Przy czym tutaj ta granica jest do przełamania, dlatego że za zgodą nauczyciela ten limit 1/4 przekroczyć można. Potem mamy drugi limit, 1/2 pensum. Nie można przekroczyć 1/2 pensum, przydzielając godziny ponadwymiarowe. No i tutaj mamy już tylko jeden wyjątek. Wyjątek dotyczący nauczycieli praktycznej nauki zawodu oraz teoretycznych przedmiotów zawodowych. Tylko w przypadku tych dwóch grup nauczycieli można przydzielać godziny ponadwymiarowe powyżej 1/2 pensum za odrębną zgodą. W przypadku innych nauczycieli, nawet gdyby się na to zgadzali, nie wolno takich godzin ponadwymiarowych przydzielać powyżej 1/2. W momencie, gdy nagrywam dla Państwa ten materiał, nie obowiązują już, nie są stosowane przepisy specustawy dotyczące obywateli Ukrainy, w ramach których można było jeszcze w dwóch innych przypadkach tę 1/2 pensum przekroczyć. Być może te rozwiązania do nas powrócą. Na ten moment jednak nie obowiązują. Drodzy Państwo, zbliżając się do końca, omówię dla Państwa odmianę. Nie, może nawet to nie jest dobre sformułowanie, ale alternatywne godziny realizowane z nauczycielami w związku z finansowaniem zajęć unijnych, czyli zajęcia unijne popularnie nazywane. Dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że te godziny w pewnym zakresie przypominają godziny ponadwymiarowe. Bardziej może nawet godziny doraźnych zastępstw. Otóż nauczyciele na mocy artykułu 35a Karty Nauczyciela mogą mieć przydzielane godziny finansowane ze środków unijnych. Za każdą godzinę takich zajęć otrzymują wynagrodzenie naliczane tak jak wynagrodzenie za godziny ponadwymiarowe, a właściwie jak za doraźne zastępstwa. Tutaj odsyłam do filmiku na temat tego wynagrodzenia. Takie zajęcia przydzielane są za zgodą nauczyciela. Czym się różnią od godzin ponadwymiarowych? Otóż nie są one wliczane do nauczycielskiego pensum. Ale tak jak ponadwymiarówki w niektórych przypadkach, tak zajęcia unijne we wszystkich przypadkach są przydzielane tylko za zgodą nauczyciela. To tyle, drodzy Państwo, jeżeli chodzi o przydział godzin ponadwymiarowych. W kolejnym filmie opowiem o przydziale godzin doraźnych zastępstw, bo w tym zakresie też mamy istotne zmiany prawne. Tradycyjnie zachęcam do lajków, subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia.